Za nami kolejna odsłona Małopolskiego Festiwalu Smaku. pierwszego sierpnia festiwal zagościł w Wygiełzowie. Koła gospodyń wiejskich oraz lokalni producenci mieli szansę zaprezentować swoje produkty. W obchodach Małopolskiego Festiwalu Smaku uczestniczyła Iwona Gibas z zarządu województwa.
Mamy tutaj zarówno koła gospodyń wiejskich z Małopolski Zachodniej, które będą przygotowywały tutaj z tego subregionu potrawy, więc będzie tutaj królował karp zatorski, no bo Dolina Karpia jest tuż obok nas, ale nie tylko, jest tutaj również Wolbrom i koło gospodyń z Sulisławic, które będzie również kulebiakiem i jakimiś smakami z tamtej okolicy częstowało. Jest też świniak z Polanki. Bardzo, bardzo serdecznie zachęcam.
W ramach Małopolskiego Festiwalu Smaku swoje produkty zaprezentowała także między innymi Lawendziarnia Stoki sześć.
Zajmujemy się ekologiczną uprawą lawendy lekarskiej wąskolistnej. Koło Ojcowa mamy uprawy. Zajmujemy się tą uprawą w sposób przerobowy. Przetwarzamy całkowicie lawendę na lemoniadę lawendową, syrop z kwiatów lawendy, octy lawendowe, hydrolaty lawendowe, ale również kosmetyki naturalne.
Jestem z Zabierzowa, z gospodarstwa Pemako. Mam niewielkie stado kóz alpejskich i zajmuję się wytwarzaniem rzemieślniczych serów z mleka koziego i krowiego też. Przede wszystkim zależy mi na tym, żeby zwierzęta były trzymane w jakichś godziwych warunkach, w przeciwieństwie do tego, co się dzieje na skalę przemysłową. Dlatego e, wszystkie kozy mają imiona, mają dożywocie, u mnie przechodzą na emeryturę i tak dalej.
Jesteśmy z Koła Gospodyń Wiejskich Kryspinianki w Kryspinowie. Tradycyjnie wystawiamy produkty sztandarowe gminy Liszki, czyli kiełbasę lisiecką, kukiełkę lisiecką i kołacze lisieckie oraz wiklinę. To są trzy nasze produkty sztandarowe. E, oczywiście różne przetwory i, i przekąski wypieczone przez dziewczyny, e, jak również nasz produkt taki, który w dwa tysiące dziewiętnastym roku za, zaistniał, to jest maczanka krakowska na kukiełce lisieckiej.
W trakcie festiwalu przeprowadzono także zbiórkę na leczenie Janka Kozuba.
Jestem tatą Janka, małego wojownika, który zmaga się z chorobą rdzeniowy zanik mięśni. Aktualnie przebywają z mamą w szpitalu. Ma pięć i pół miesiąca. Zbieramy ogromną sumę pieniędzy, ponad dziewięć i pół miliona złotych na terapię genową, aby go uratować. Można nas znaleźć na Fundacji Się Pomaga. Jaś Kozub, piszecie tam Państwo i możecie dołożyć swoją cegiełeczkę. Dziękuję Wam serdecznie.
Aneta Dynowska, Telewizja Małopolska.